Witam wszystkich serdecznie. Dzisiaj zajmiemy się kolejną częścią poradników. Ym, Tutaj mamy Cheat Engine'a, którego już wcześniej Wam omawiałem. I zajmiemy się dzisiaj wyszukiwaniem adresów statycznych ym, do gry Assault Cube. Tak więc odpalamy sobie grę. I ok, poustawiamy ją tradycyjnie, żeby nam tutaj nic nie przeszkadzało. I wyciągniemy sobie Cheat Engine'a na wierzch. Tak więc ym, każde wyszukiwanie i tak trzeba zacząć od podłączenia do klienta gry. Szukamy naszej e, ilości, powiedzmy, amunicji, którą wcześniej pokazywałem Wam już, jak to e, znaleźć. piętnaście, osiemnaście. Zostały mi dwa adresy. Pierwszy lepszy, klikam, blokuję, sprawdzam, działa. OK. Następnie wyszukuję w nim, co ma dostęp do tego adresu, lub mogę szukać za pomocą pisania w adresie. To skupię się na razie za pomocą szukania, ponieważ wiem, że daje to wynik tylko wtedy, gdy coś zostaje zapisane w adresie, także mam tutaj jedną tylko informację. Jestem pewien, że to będzie to i mam już pierwszy jakby pierwszy level pointer do tego adresu. Mamy tutaj tak, że muszę prawdopodobnie znaleźć ten adres. Wartość tego adresu będzie tyle wynosiła. Tak więc stop, zamykam sobie. Warto sobie zapisywać te wszystkie rzeczy w razie czego, gdyby, nie wiem, wywaliła się gra lub, nie wiem, Cheat Engine się wywalił, żebyście tego nie stracili. Warto sobie po kolei zapisywać te adresy, czego szukamy. I sobie wpisujemy tutaj, zaznaczając, że to będą heksy, także zero zero osiem E osiem F C C. I nowe skanowanie, zacznij skanowanie, znalazł mi jakiś adres, sobie go po prostu dodajemy. I teraz wiemy, że to jest wskaźnik, kopiujemy ten adres, wskaźnik, wklejamy i widzimy, że doszedł nam do siedemnastu. Wpiszmy sobie, że to jest na przykład level pierwszy, czyli mamy jeden offset do adresu. OK.
Ważna sprawa. Wiem o tym, że ten adres również nie jest statyczny, ponieważ nie świeci się na zielono. Wszystkie adresy statyczne są na zielono, tak więc e, musimy dalej szukać. Co tu się dzieje? Poszukajmy za pomocą pisania w adresie. Mamy instrukcję. Jak widzimy, nic nam tutaj nie daje to szukanie, więc zatrzymujemy, zamykamy i z metodą szukania, co ma dostęp do tego adresu. Jak widzimy, dwie funkcje. Kliknęliśmy, znalazł nam dwie jakby dwa adresy, które, które mają dostęp do tego. Obojętnie, który klikamy. Ja zazwyczaj wybieram pierwszy lepszy z listy i z reguły się trafia. Natomiast, tak jak mówię, można, można wybrać ten też, przejdziemy jakoś, będziemy dalej szukać tego adresu, ponieważ wiele dróg prowadzi do adres, z adresu statycznego do, do, tego, którego, do tego, którego my znaleźliśmy. Jak widzimy, mamy tutaj wartość zero zero osiem, E jeden, A dwadzieścia. Tak więc zamykamy. Najlepiej sobie też tutaj zapisać, że mamy plus czternaście offset. Także musimy to pamiętać i szukamy tego adresu. Mamy tak zero zero osiem E jeden A dwadzieścia. Nowe skanowanie, zacznij skanowanie. Znalazł mi troszkę tych adresów. Raz, dwa, trzy, cztery, dziewięć. Ok. I teraz tak, żaden z nich dalej nie jest adresem, adresem, jakby to powiedzieć, statycznym. Skąd mam wiedzieć, który z nich będzie odpowiadał za, powiedzmy, właściwą wartość tego, żeby, żeby znaleźć ten nasz właściwy adres. Tradycyjnie można to robić za pomocą wyszukiwania, czyli bierzemy sobie zero osiemnaście F C, powiedzmy, jako pierwszy adres. Dodamy go tu. O, chyba nawet z pośpiechu to nie dodałem tamtego adresu, ale o, okej, nieważne. I tutaj będzie to jako level drugi, czyli mamy level dwa.
I teraz tak, mamy osiemnaście, kopiujemy, kontrol C, wskaźnik, wklejamy, będzie to podwójny. Tutaj czternaście, tak jak mówiłem, prowadzi nas do osiemnastki, ok. Jak widzimy dalej, to nie są te adresy statyczne. Więc co musimy zrobić? Ano musimy dalej e, szukać, e, co ma dostęp. Jak widzimy, tutaj jest od cholery tych funkcji. Jakieś jedne pojedyncze też znajduję. Mm, czyli bardzo dużo funkcji tutaj się wpisuje. Więc z tego widzimy, że może ten adres nie być właściwy, ponieważ bardzo dużo funkcji zamienia i tak jak widzę już od razu, że każde szukanie w debugowaniu powoduje, że ten adres się zmienił, więc olewam ten adres. Drugi też jest, widzę, jakiś tam błędny. Także szukam dalej, kolejny. To jest tylko dziewięć adresów, każdy spróbuje przejść po kolei. Tak więc mamy tu kolejny. Wracam, wskaźnik, wyszukuję czternaście, dodaję offset. Ok, prowadzi mnie gdzieś, tego usunę, aby nam się nie mieszało. I też wyszukuję, co ma dostęp do tego adresu. Jak widzimy, to już jest trochę lepiej. Zobaczmy, tak, mamy jakiś jeden adresik i sprawdzamy więcej. Co nam powie tutaj? Że prawdopodobnie mamy ten sam adres, odszukuję. Hmm, zero osiem. Tak, prowadzi do samego siebie, tak więc tutaj też wiemy już, że coś jest nie tak z tym adresem. Czyli zatrzymujemy, zamykamy. Jeżeli adresy prowadzą same do siebie, to znaczy, że też nie są tymi, które szukamy. No nie wiem, możemy przeszukiwać dalej, znaczy trzeba przeszukiwać dalej kolejne adresy. Nie wiem, może zaczniemy sobie od końca, skoro już tak idziemy, te początkowe są do niczego. Lubię zacząć, bo z reguły jest tak, że jak idę po kolei, to się okazuje, że ostatni jest zawsze tym adresem szukanym, więc spróbuję oszukać karmę, jak to mówią, i, i spróbuję od końca. Mamy czternaście, dodajemy offset, prowadzi nas do siedemnastki. Wszystko zgadza. I dalej robimy znajdź, co ma dostęp do tego adresu. Też mamy jakiś jeden i też mamy jedno wyjście. Ok.
Zatrzymujemy debugger. Mamy, że jakiś adres więcej. O, i jak widzimy tutaj, nam się tutaj zmienia adres. Jest inny od tego, którego, który tutaj jest wywołany. Także um, prawdopodobnie to będzie nasz e, adres statyczny. Także tak robimy wszystkie kroki tak jak poprzednio, czyli przepisujemy wartość zero zero osiem E osiem E osiemdziesiąt. Nowy skan. I widzimy, mamy tutaj zielone adresy. Czyli jest bardzo dobrze, ponieważ na zielono są zaznaczone adresy statyczne, czyli za każdym razem, gdy odpalimy grę, ten adres będzie e, zawsze taki sam. Bierzemy sobie pierwszy adresik i sprawdzamy. To będzie który level? Drugi, trzeci level. Ok. Wpisujemy sobie ammo level trzy. I teraz mamy tak, A C client D T T. Ok, możemy sobie wziąć z tym C wskaźnik. Nawet lepiej jest, gdy mamy podane od yy, A C klienta, yy, ponieważ ten offset też będzie niezmienny i zawsze w różnych systemach może inaczej być, gdzieś w jakiejś innej przestrzeni zapisana gra, więc warto sobie, jeżeli akurat Cheat Engine nam pokazał od klienta, to warto mieć zapisany ten offsecik, ponieważ będzie za każdym razem nas prowadził do, do właśnie właściwych adresów statycznych. Tak więc mamy trzysta siedemdziesiąt osiem offset, wpisujemy, dodajemy nasz kolejny, który był czternaście, jak pamiętacie, i kolejny offset był zero, mamy szesnaście. Ok. Mamy już statyczny, zmienimy tylko na decimal. Jak widzimy, mamy nasz statyczny adres. Za każdym razem, gdy odpalimy grę, będziemy mieli ten adres, będzie nam wskazywał na ilość amunicji. Zatrzymamy. Proszę bardzo. Za każdym razem jest to samo. Tak więc zajęło nam to krótką chwilkę. Mamy nasz adres statyczny. W kolejnym filmiku postaram się Wam pokazać um, Może w O L I Debuggerze będziemy, popatrzymy sobie, gdzie nas prowadzi ten adres statyczny, gdzie on jest w pamięci, co, co pokazuje i może uda nam się znaleźć przy okazji różne wartości, które też będą jakby służyć ku temu. Skoro tutaj mamy amunicję, to może gdzieś w pobliżu tego adresu jest, nie wiem, recoil, czyli odbicie broni. Tutaj jest akurat bardzo duże, jak widzicie, jeżeli strzelam, to idzie mi do góry strasznie ten karabin i jeszcze odsuwa postać. Gdzie nie ruszam w ogóle, ruszam tylko myszką i strzelam, a, a odsuwa mi postać i jeszcze idzie do góry, także recoil tu jest bardzo, bardzo duży. Ok, skoro to już mamy, nie przedłużając na filmiku, zapraszam do kolejnej części, w której pokażę Wam, jak w ogóle działa O L I Debugger, jak, jak się nim posługiwać i co możemy za adresy tam znajdywać. Tak więc zapraszam Was do kolejnej części filmików. Cześć, trzymajcie się i do zobaczenia.